Są takie słowa, które denerwują, nie?
No.
Na przykład nie lubię słowa, wiesz jakiego?
No.
Rajtuzy.
No ja generalnie jak byłem mały, no nie lubiłem w rajtuzach chodzić.
Wiesz, co mi się robiło w rajtuzach?
No.
Te stopy mi się wyciągały takie długie i, i, i powłóczyłem tymi rajtuzami.
A mnie, a mnie te dwa szwy na dupie nie pasowały.
No, jest śmieszne, nie? Kalesony jeszcze zniosę. W tym wieku kalesony chronią mnie w zimę przed hemoroidami.
Tak.
<laughs> Na przykład.
No.
Nowy sezon Gogglebox. Dziś o dwudziestej drugiej w T T V.
Czas powdychać intensywny zapach Lenor Perfume Therapy, który dzięki technologii olejków zapachowych zostanie z Tobą aż do końca dnia. Lenor Perfume Therapy. Świeżość trwająca trzy razy dłużej. Użyj perełek zapachowych Lenor, które z płynem do płukania zapewnią świeżość non-stop.
Determinacja, kreatywność, pasja. A wszystko to z miłości do czekolady. Excellence od Lindt Maître Chocolatier.
Gotowa, by radzić sobie z okresem lepiej i inaczej niż wcześniej? Oto nowe podpaski Always Ultra. Ich nowa i ulepszona powłoczka jest bardziej miękka niż kiedykolwiek i wchłania wilgoć lepiej niż kiedykolwiek, tak by utrzymać uczucie suchości. Wreszcie masz miękkość, której potrzebujesz i ochronę Always, której ufasz. Wypróbuj nowe Always Ultra.
Maluszki wiedzą, jak sprawdzić, na ile komfortowe są nasze pieluszki. Nowe pieluchomajtki Pampers Pants dopasowują się do ciała maluszka i są wyjątkowo miękkie. Wchłaniają wilgoć błyskawicznie, zapewniając nawet w stu procentach suchą noc i komfort skóry. Zaakceptowane przez maluszki Pampers. Odkryj pieluszki Pampers w stale niskich cenach w naszym oficjalnym sklepie na Allegro. Wybierz miesięczny zapas plus darmową dostawę z Allegro Smart. Zamów dziś, odbierzesz jutro.
Prowadzono obserwacje, a następnie sabotaż infrastruktury. Tam jest jakiś człowiek z bronią.
Flota Cieni. Superwizjer. Zobacz tylko w T V N dwadzieścia cztery plus.
Dobrze, gdy abonament ma wszystko, a najlepiej mieć dwa abonamenty w cenie jednego.
Przejdź do Play i wybierz dwa abonamenty w cenie jednego, tylko czterdzieści pięć złotych miesięcznie po rabatach za jeden przy zakupie dwóch, a w nich rozmowy, es em esy, em em esy i internet pięć G bez limitów, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Uczucie świeżości, które pojawia się po wyjściu spod prysznica, dzięki Lenor może towarzyszyć Ci cały dzień.
Cały dzień? Tak. Cząsteczki płynu uwalniają zapach, który sprawia, że czujesz się tak świeżo, jak gdybyś właśnie wyszła spod prysznica. Czuję się świetnie, gdy otula mnie Lenor. Używaj razem, by zyskać sześć razy więcej składników zapewniających świeżość.
Czy wiesz, co jest przyczyną zatkanego nosa? Stan zapalny. Nasivin Classic nie tylko szybko odtyka nos, ale także działa przeciwzapalnie, przyspieszając leczenie kataru. Nasivin Classic. Szybka ulga i efekt przeciwzapalny. Sprawdź też Nasivin z naturalnym aloesem o zapachu eukaliptusa. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowi bohaterowie?
Kupiłam wielką posesję w przepięknym miejscu. Nie miałam pieniędzy, na wszystko pożyczałam z banku.
Kosztował tysiąc trzysta złotych. Pożyczyłem od mamy.
Cudo.
Nowe wyzwania.
Zrobię na tym interes. Ja to czarno widzę. Tu jeszcze trzeba kupę pieniędzy. Mam na to wszystko pomysł.
Jak to się wszystko potoczy?
Tutaj będzie sauna ze spa, tu salon z kominkiem i z kuchnią.
Idziemy krok dalej.
Miał pan kiedyś działalność gospodarczą? Widzę, że jest niewyrejestrowana.
Co pani mówi? Polacy jak się wezmą, to tam nie ma, to tamto.
Życie na kredycie. Nowy sezon. W czwartek od dwudziestej drugiej w T T V. Europejska stolica.
Je m'appelle Julia, j'ai vingt-quatre ans i mieszkam w Paryżu we Francji. Pierw skończyłam studia w Paryżu, które mój tatuś zapłacił. Może mu kiedyś Ferrari kupię.
Córuniu, koniec bajki. Teraz się zaczyna praca.
I polska wieś.
Droga Elu, czas na twoją przygodę życia. Zapraszam cię do Paryża. Powinna sobie poradzić.
Pierwsze loty i pierwsze gumiaki.
Wprowadzamy z zagrody kozę, a później konia.
Gówno weszłam.
Uciekać czy zostać? Damy i wieśniaczki kropka p l. Nowy sezon. W piątek o dwudziestej drugiej w T T V.
Paulinka ma dziesięć lat i od pierwszych dni życia walczy o zdrowie.
Pomóż mi wspinać się na życiowe szczyty.
Wyślij S M S o treści Pomagam na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć.
Według ekspertów nawet dziewięćdziesiąt procent Polaków może mieć niedobory witaminy D.
Wypróbuj lek Vigantol, najpopularniejszą witaminę D w kroplach, której dawkę dostosujesz do swoich potrzeb, podając nawet cztery tysiące jednostek. Vigantol w kroplach ułatwia dobranie właściwej dawki i pomaga zapobiegać niedoborom witaminy D u całej rodziny. Wypróbuj Vigantol. Nowość. Dostępny w dużym opakowaniu z trzy razy większą ilością produktu dla całej rodziny. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Hej, jestem Marysia i moim talenciakiem jest muzyka. O astronomii mogę mówić w nieskończoność. O księżycach, odległościach.
Jesteśmy super drużyną. Naszym talenciakiem jest piłka ręczna!
Szkoły są pełne talentów.
A Lidl wspiera je już od